W Katowicach stawiamy na transport zrównoważony, chcąc jednocześnie odciążyć centrum od ruchu samochodowego, budujemy centra przesiadkowe. Pierwsze z nich jest gotowe w Ligocie, za kilka tygodni kolejne będzie gotowe przy ulicy Sądowej i dwa kolejne będą gotowe w przyszłym roku. Mowa o centrum przesiadkowym Brynów i centrum przesiadkowym Zawodzie. To największe inwestycje tego typu, które w tej chwili realizujemy w naszym mieście, pozwolą integrować transport indywidualny, zarówno samochód, jak i rower, który w Katowicach również traktujemy jako środek transportu, z komunikacją miejską. W tych lokalizacjach będziemy mogli się przesiąść zarówno na autobus, jak również na tramwaj.
Węzeł przesiadkowy Brynów, jak i o centrum przesiadkowe Zawodzie. W obu tych miejscach prace są prowadzone od dłuższego czasu i są już dość mocno zaawansowane, choć na innych etapach trochę inaczej te prace przebiegały, dlatego że no też różnią się dość mocno te centra przesiadkowe. W Brynowie wykonawca skupił się najpierw na budowie przede wszystkim wielopoziomowego parkingu i tutaj te siły były rzucone przede wszystkim na tę część. Natomiast część tramwajowa no, została nieco odsunięta w czasie, ale w tej chwili już dość mocno te prace postępują. Jesteśmy na etapie pracy w ziemi, przygotowania podbudowy, przygotowania miejsc pod tory, które, które zostaną w najbliższym czasie tam ułożone. Natomiast jeśli chodzi o centrum przesiadkowe w Zawodziu, tutaj sytuacja wygląda nieco inaczej, bo układ torowy powstał już w dużej części. W tej chwili tramwaje przejeżdżają w ogóle już przez teren centrum przesiadkowego, mimo że ca- całe centrum jeszcze nie jest gotowe. Tam kilka torów jest w tej chwili jeszcze na końcowym etapie realizacji, ale rzeczywiście tramwaje liniowe mogą przejeżdżać przez centrum przesiadkowe i to czynią. Natomiast ten główny szlak wzdłuż ulicy pierwszego Maja w tej chwili jest zdemontowany, tam jest korytowanie, tam trwa budowa tego szlaku przelotowego.